I jak taki schemat z lotu ptaka wygląda, jeśli chodzi o tworzenie właśnie takiego, hmm, możesz się spotkać z takim pojęciem lejka sprzedażowego. Na początku, na samej górze lejka, docieramy szeroko naszymi treściami, czyli contentem do ludzi, którzy pozwala, pozwalasz się dzięki temu odkryć tym osobom. Ktoś wpisuje jakąś frazę, ma jakieś pytanie, problem, jak nagrywać filmy na YouTubie i wyświetla się na przykład mój film. Następnie zapraszasz ich do pobrania po tym filmie do jakiejś konkretnej rzeczy, na przykład dodatkowej checklisty, poradnika, listy oczekujących na twój kurs. Czyli zostawiają ci adres e-mail, bo chcą mieć z tobą kontakt. Następnie te osoby są w twoim newsletterze i pokazujesz dzięki temu, masz z nimi kontakt, bo nie zawsze wyświetlają się filmy na YouTube, Instagramie poprzez algorytmy tym samym osobom, raczej jest to rzadko, więc pokazujesz, że masz dla nich najlepsze rozwiązanie poprzez to, że wysyłasz do nich regularnie maile. Następnie, jeżeli ta osoba zdecyduje się skorzystać z oferty, to otrzymasz od niej pozytywną opinię i wtedy ten klient staje się twoim ambasadorem, jeżeli dobrze zrobisz swoją robotę, czyli dobrze dostarczysz tę transformację i wartość i będzie korzystać z kolejnych ofert. Teraz też odchodzi się od takiego modelu właśnie lejka sprzedażowego, ale bardziej chodzi o takie koło zamachowe, że raz stworzona treść przyciąga klienta. Klient skorzysta z twojego produktu, klient jest zadowolony z twojego produktu, więc masz dobre opinie, które możesz wykorzystać w treściach, w kontencie i to koło zamachowe cały czas się napędza, więc jest to naprawdę wdzięczna praca.